Okej, może nie tyle P C Master Race, co P C też może być race, a przede wszystkim każdy z nas jest graczem, więc kochajmy się race. Z wyjątkiem pojedynków w Mario Kart i w FIFA, no bo wtedy to wiadomo, że musimy się nienawidzić. Moi drodzy, odbiło mi. Całe życie byłem w duchu konsolowcem. Nawet wtedy, kiedy pobierałem sobie z warezów Need for Speeda Most Wanted albo nabywałem legalnie w profesjonalnym gamingowym sklepie Kiosk nowe numery C D Action z grami albo skoki narciarskie dwa tysiące trzy. Serdecznie zapraszam, Adam Małysz. W pięknych latach młodości bardzo dużo grałem na pececie. Co więcej, mocno się pecetami interesowałem, ale to wynikało głównie z faktu, że komputery dostawałem do nauki, no a konsol stacjonarnych już nie. Mimo że przekonywałem mamę, że na P S dwa jest Linux. Czasy się jednak zmieniły, chociaż N F S, C D Action, skoki narciarskie i dzięki Bogu Adam Małysz istnieją nadal. Od lat samodzielnie decyduję, w co chcę grać i na czym, i sam z siebie uznałem, że to jest odpowiedni moment, żebym w końcu złożył sobie gamingowy komputer. I to taki całkiem wyjątkowy. Pytacie, co na to rodzina i przyjaciele? Otóż to była moja wspólna decyzja i w większości jeszcze nie mówiłem, więc coming out przede mną. Witam więc serdecznie w nowej serii na kanale, w której najpierw złożę mój wymarzony komputer, a później będziemy razem wspólnie z satysfakcją oglądali, jak maszyna za kilkanaście tysięcy złotych gniecie graficznie dwuletnią konsolę, która jest sześć razy tańsza. Uznałem, że podobne odczucia mógłbym w Was wywołać tylko wtedy, kiedy w kolejnym filmie biłbym się z Mike'iem Tysonem. Dlaczego w ogóle nagle do gier potrzebny mi P C? O tym pogadamy później, ale najpierw chciałbym odpowiedzieć Wam na jedno kluczowe pytanie, które z pewnością każdy z Was już teraz sobie zadaje. Michał, dlaczego my Cię mamy słuchać, jak Ty się przecież nie znasz na kompach i nawet do pracy używasz Mac O S-a? Właśnie, nie znam się, a po pierwsze to jest nasza cecha narodowa, że jeżeli ktoś się u nas na czymś nie zna, to zaraz wokół niego zbiera się cały szeroki wianuszek ekspertów od wszystkiego, więc prawdopodobnie pod tymi filmami będzie mnóstwo sympatycznych komentarzy, a ja zacznę zapominać, czy miałem na imię Michał, czy może jednak Głąb. A po drugie, to wcale nie ja planowałem być tutaj ekspertem, tylko zwrócę się po pomoc do moich kumpli z drużyny Komputronika, więc jeżeli na przykład ktoś z Was też planował złożyć sobie podobnego kompa, to myślę, że i tak czegoś ciekawego się z tych materiałów dowie, a mnie dzięki temu nikt nie wkręci w zakup klimatyzatora przebranego za R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt. Wydaje mi się też, że ten projekt mojego kompa jest dosyć taki wyjątkowy, bo tak naprawdę to ja zupełnie nie chcę zwykłego kompa, tylko chcę, i uwaga, bo opatentowałem tę nazwę, kompsole, czyli coś, co pozwoli mi grać w więcej gier niż na konsoli i ładniej niż na konsoli, ale równocześnie z komfortem porównywalnym do konsoli właśnie. Jakie więc wymogi musi spełniać moja kompsola T M?
Będę ją podłączał czasem do telewizora, a czasem do monitora. Oba te sprzęty dzielą schody i tak, mam antresolę w domu, ale gdybym mógł do transportu wykorzystać moje własne kończyny, a nie podnośnik, to byłoby mi bardzo miło. Chcę, żeby mój P C był po prostu możliwie najmniejszy, ale oczywiście przy zachowaniu jakiejś rozsądnej wydajności, bo gdyby mi na tym nie zależało, no to wiadomo, że kupiłbym sobie jednego z tych kompów w pendrive'ie. Zobaczymy, ile uda mi się ugrać i czy to w ogóle jest możliwe. Wiem, że niektóre kompy gamingowe wyglądają jak latarnie morskie, które prowadzą zbłąkanych gamerów od domu jednego P C Master Race do drugiego i ogólnie wyglądają jak dzieła sztuki, ale ja akurat lubię konsolową pro-, lubię konsolową prostotę. Poza tym mówiłem, że kompsola będzie sobie czasami leżakowała u mnie w salonie, więc tak samo jak nie wywalę sobie nagle nad telewizorem Mony Lizy, tak samo nie chcę takiego świecącego dzieła sztuki pod nim. U mnie w domu obowiązuje polityka zero R G B. R G B T w sumie, bo jeszcze transparentność. Nie chcę żadnych okienek w obudowie, nie chcę widzieć, co tam siedzi, wolę się patrzeć na gry. Chcę za to jak najrzadziej sięgać po klawiaturę i myszkę. Mówicie, no Michał, ale w niektóre gry gra się w ten sposób wygodniej. Wiem i dlatego właśnie nigdy w nie nie gram. Sparuję sobie jeden z moich kilkunastu padów do Xboxa i byłoby niezwykle miło, gdybym cały komputer mógł obsługiwać tylko za jego pomocą. Czy to jest w ogóle możliwe? Nie wiem, ale mam marzenie. Na Windowsa też patrzeć nie zamierzam, bo jeszcze mnie złapią flashbacki z korpo i zamiast grać zacznę sobie robić w Excelu tabelkę, która będzie wyliczała efektywność mojego przechodzenia wątku głównego w Skyrimie. To mnie zwolnią. Trochę ostatnio zgłębiałem ten temat i dowiedziałem się ostatnio na przykład, że aplikacja Game Passa na kompy jest totalnie do dupy, ale też, że istnieje coś takiego jak Steam Big Picture i to może być właśnie coś, na czym mi zależy, czyli a la konsolowy interfejs. Podobno sam goły Windows jedenaście też ma się pod tym względem niedługo zmienić na korzyść. Komp Sola nie musi być tania, bo nie jest dla każdego jak konsole, tylko jest konkretnie dla mnie. A mnie w tym projekcie wspiera Intel, za co bardzo dziękuję, bo tak to naturalnie wyszło, że ja się odezwałem do Komputronika, żeby mi dali kontakty do tych swoich ekspertów od składania kompów. Oni coś tam napomknęli w rozmowie Intelowi i tak wyszło, że Intel zechciał w to wejść i budżet bardzo mi się powiększył. Chociaż nawet nie pytałem, no ale to spoko, bo i tak w każdym kompie stacjonarnym w życiu miałem procesory Intela i ufam tej marce, więc miło, a reasumując, budżet na ten projekt wynosi piętnaście tysięcy złotych. Ale im więcej uda mi się zaoszczędzić na samej budzie i włożyć w jakieś fikuśne akcesoria albo nawet monitor gamingowy, bo nie mam, tym lepiej, szczególnie że wtedy zrobilibyśmy pewnie więcej odcinków. Na koniec, jak nazwiemy moją konsolę? No, skoro istniało coś takiego jak Xbox trzysta sześćdziesiąt, to ja dzięki temu uwierzyłem, że nie muszę w życiu kierować się logiką, więc konsolę ochrzczę jako Pisarion trzy tysiące. Dobra, tylko skoro chcę, żeby komputer miał rozmiary konsoli i stylistykę konsoli i obsługę konsoli i interfejs konsoli, to po co mi komputer, szczególnie, że do niczego poza grami używać go nie zamierzam. O dziwo istnieje aż pięć powodów i przede wszystkim to ostatnio bardzo dużo się dzieje na rynku gier pecetowych pod względem oprawy i optymalizacji. Taki Star Wars Jedi Ocalały na PlayStation pięć w trybie Performance działa w rozdzielczości poniżej siedemset dwadzieścia p, a to już są rejony Wiedźmina Trójki na Switchu. Natomiast na kompach w większości jest tak samo albo i jeszcze gorzej. No, nie mówiłem, że się dobrze dzieje, tylko że się dzieje. Ale dobrze też się dzieje. No, do mnie też docierają takie informacje, że wyszła łatka, która dodaje path tracing do Cyberpunka, albo o tym, jakie cuda potrafi D L S S, o tym, jak spektakularnie wyglądają niektóre nowe produkcje na najwyższych detalach. I powiem tak, na mnie akurat zawsze większe wrażenie robiło wyciskanie ile się da z konsoli, a nie to, że na komputerze za kilkanaście tysięcy złotych grafika jest trochę ładniejsza. Ale jak słyszę takie rzeczy, to mam poczucie, że chciałbym w tym uczestniczyć, chciałbym to sprawdzać i chciałbym też Wam pokazać w filmie tego Cyberpunka i żebyśmy się jarali wspólnie. Powód numer dwa, mody, ale nie takie, które psują mechaniki rozgrywki, nawet nie takie, które ulepszają oprawę audiowizualną, chociaż kilka pewnie z ciekawości sprawdzę. Przede wszystkim to marzy mi się, żebyśmy na kanale razem czasami oglądali i testowali takie dzieła sztuki jak to. Obiecuję, że jeżeli kiedykolwiek zacznę streamować, to zrobię jakiś nowy, wysokobudżetowy tytuł z tym, że na przykład właśnie z Kaczorem Donaldem zamiast głównego bohatera. Powód numer trzy jest taki, że ostatnio i tak zbudowałem sobie już całkiem pokaźną bibliotekę gier na Steama, bo po prostu mam Steam Decka. Teraz zaczynam też testy tej konsolki R O G Ally od Asusa. Tego typu sprzętów będzie pewnie na rynku coraz więcej i je też będę testował, więc siłą rzeczy te gry też zamierzam dalej kupować. I nie wiem, mnie się to wydaje jednak trochę mimo wszystko marnotrawstwo, żeby wydawać tyle kasy na cyfrowe gry i grać w nie tylko na Steam Decku. Tak więc, żeby zaoszczędzić i zoptymalizować ten zakup, y, robię sobie kompa za piętnaście tysięcy. Po czwarte, to chciałbym sobie kiedyś potestować pecetowy V R, bo na przykład wziąłem od Komputronika Meta Questy dwa na testy, się zrymowało, i nawet jeszcze do nich na dłużej nie przysiadłem. P S V R dwa, jeżeli chodzi o sam sprzęt, jest wybitne, no ale w Half-Life'a Alyx nie pogram i znowu, skoro już te gogle zajmują mi miejsce w pokoju, to byłoby sympatycznie wykorzystać je do czegoś więcej niż Beat Sabera. I ostatni powód, prozaiczny, biznes i rozwój kanału. No nie będę ściemniał, że dosyć często do mnie piszą firmy z propozycjami w stylu ej, weź przetestuj takiego a takiego laptopa, albo wręcz Sprawdź, czy Ci się podoba i jeżeli tak, to zareklamuj komercyjnie nasz monitor, S S D, RAM albo podstawkę pod słuchawki z podświetleniem, a takich mogą używać tylko gamerzy z licencją. I zwykle odpisuję, że nie chcę, bo się na tym nie znam, no bo widzowie wiedzą, że gram głównie na konsolach, więc jak mógłbym testować albo wręcz reklamować RAM, jeżeli mógłbym go sobie wsadzić co najwyżej, sami wiecie gdzie. Mam oczywiście na myśli, że Nintendo sześćdziesiąt cztery, bo tam wchodziło więcej ramu z przystawką. Ale właśnie czułem od dawna, że coś mnie przez to omija. Nie tylko hajs, który bym przepuścił na stare gry na konsolę. Czułem, że te produkty naprawdę są interesujące. Ja w ogóle lubię Technikalia i Digital Foundry oglądam nałogowo, ale no ten świat do tej pory po prostu mnie omijał, no bo nie mam komputera. A poza tym, i to oczywiście też jest niezwykle ważne, albo nawet najważniejsze, was chciałem zaciekawić, no bo sami wiecie, jak ostatnio wygląda rynek smartfonów. No jest dosyć nudny i oczywiście smartfonów porzucić nie zamierzam, ale zależy mi na tym, żeby w takim razie była większa różnorodność na kanale i że jeżeli nie będzie żadnego mega ciekawego smartfona, który będę chciał sprawdzić sam z siebie, to nie będę musiał tego robić, a i tak będę miał o czym gadać. Chłop się przez dziesięć minut spowiadał z zakupu komputera, żeby go nie znienawidzili. Dobra, to teraz czas skonfrontować moje marzenia z rzeczywistością. Podejrzewam, że to będzie równie bolesne jak wtedy, kiedy składałem wniosek o kredyt. Zadzwonię do Dawida z kanału WavePC. Jeżeli się interesujecie komputerami, to znacie go na pewno, a jeżeli nie, ale chcecie się zainteresować ze mną, to myślę, że powinniście go poznać, bo jest super specjalistą. Siemka, wiesz co, dzwonię w takiej sprawie, o której już no tak naprawdę wiesz, <laughs> ale chciałem pogadać o tym, że <laughs> planuję sobie złożyć po wielu, wielu latach komputer, gdzie moja przygoda ze składaniem komputerów skończyła się jakoś mniej więcej w czasach GeForce'a sześć osiemset, na którym jarałem się, że mogę odpalić Need for Speed Underground dwa w wyższych detalach. A teraz, jako że zostałem takim pełnokrwistym, znienawidzonym przez P C Master Race konsolowcem, no to nie mam o tym zielonego pojęcia i się tego nie wstydzę i właśnie bardziej mam taki plan, żebyśmy razem z moimi równie nieświadomymi, niepecetowymi widzami czegoś ciekawego dowiedzieli.
A powiedz mi, Michał, taką rzecz, bo przede wszystkim tutaj trzeba doprecyzować, w jakiej rozdzielczości chcesz grać, bo tu dużo będzie od tego zależało.
Mhm.
Pewnie byś w cztery K już celował, bo nawet jeżeli nie będziesz miał monitora, to pod telewizor sobie to podłączysz, co nie?
Mhm. Wiesz co, myślałem o cztery K, ale nie jestem aż taką rozdzielczość, nie jestem aż takim rozdzielczościowym purystą, żeby to musiało być cztery K, no konsolowiec się kłania, więc bardziej mi zależy pewnie na wysokiej, na wysokich ustawieniach poszczególnych efektów, natomiast jeżeli docelowa rozdziałka to byłoby na przykład tysiąc czterysta czterdzieści p, to też, też byłoby bardzo dobrze.
Dobra, to już Ci mówię, o co chodzi. Generalnie tak, im większa rozdzielczość, tym tak naprawdę e, słabszą kartę graficzną potrzebujemy. E, przepraszam, <laughs> źle jeszcze raz. Im wyższa rozdzielczość, tym słabszy procesor.
Hmm?
O, w ten sposób, e, bo narzut po prostu na procesor jest mniejsza, a mocniejsza karta graficzna. E, ja myślę, że czy byśmy celowali w dwa K czy w cztery K, to tutaj ze spokojem Intel i pięć wystarczy, bo no, czy to w rozdzielczości dwa K czy cztery K, no, bez problemu sobie poradzi nawet z najnowszymi grami triple A, więc tego na pewno będzie zadowolony, chyba że nam starczy budżetu, to wtedy bez problemu można iść w siódemkę i będziemy mieli jeszcze zapas mocy do gier, które mają większy narzut na procesor.
Okej. Hmm?
Nie? Tak naprawdę największym ograniczeniem to będzie ta budowa, bo płyta mini I T X bez problemu.
Mhm.
No właśnie, i, i tu się zaczynają klocki. Dobrze by było pójść koniecznie w chłodzenie e, cieczą. Tyle, e, że karta graficzna w malutkiej obudowie do płyt mini I T X, takie standardowe, które w tej chwili powiedzmy się instaluje, czy to od A M D, czy R T X, czy nawet Intel Arc, one są na tyle duże, że może być problem wciśnięcia takiej karty do tak małej obudowy. Więc raczej bym przede wszystkim celował w obudowę, która pozwoli na zainstalowanie chociaż jednej chłodnicy dwieście czterdzieści milimetrów. Powiedz mi, czy ty, Michale, na tym etapie jeszcze w ogóle łapiesz, o co chodzi?
Aha. W chłodzeniu trochę się gubię, ale z tym właśnie Czuga miał mi prędzej czy później pomóc i, i też od razu zapytam się, czy to jest coś, o czym muszę pomyśleć już na samym początku rozważania tego, jakie chcę podzespoły, tak? To znaczy, jak sobie poradzę z chłodzeniem.
Tak, tak, koniecznie, no bo to będzie, że tak powiem, jeden zestaw i po co też trzeba, z jednej strony chłodzenie dobieramy do obudowy, z drugiej strony obudowę do chłodzenia.
A te mini i T X obudowy, yy, kojarzysz?
Mhm.
To na, na pewno kojarzysz, ale czy potrafisz jakoś wyrazić słowami, yy, jakie one mają mniej więcej rozmiary? Tak, na pewno wiesz, o, na pewno to jest wielki kloc, yy, no pewnie niewielki, ale to jest kloc, który łatwo sobie wyobrazić. Xbox Series X. Yy, czy taka obudowa to powiedzmy, ile byłoby Xboxów Series X ustawionych na sobie i obok siebie?
To nie będą więcej niż dwa takie Xboxy. Sam też mam taką konsolę, więc bez problemu.
Okej. Ja ci powiem właśnie a propos, a propos G P U, bo miałem pytać. Jestem trochę rozdarty, bo z jednej strony y, mam takie podejście w całym życiu, że lubię kibicować underdogom i firmom, które radzą sobie trochę gorzej, żeby była większa konkurencja na rynku i to mnie trochę tak pchało w stronę A M D, no ale z drugiej strony, skoro mówię, że chciałbym mieć ten komputer właściwie tylko po to, żeby włączać go raz na jakiś czas i patrzeć na jakieś y, nowe, nowe, wiesz, takie graficzne bajery, no to jednak Nvidia marketingowo przynajmniej ma te rzeczy dużo głośniejsze, bo mamy D L S S dwa zero trzy zero, bo No wiem, że tam jest F S R w, w A M D, ale, mhm, ale, ale to podobno, podobno, bo nie wiem, podobno jest to trochę mniej zaawansowane i aż tak dobrze yy, nie działa.
Mhm. F S R, tak, no już trójka, F S R trójka.
No i właśnie te jakieś ray tracingi, path tracingi, to z tym mi się kojarzy bardziej Nvidia mimo wszystko i kartą, którą dużo osób mi polecało w ostatnim czasie, był czterdzieści siedemdziesiąt Ti, ale oddaję ci głos, bo wiesz, bo nie wiem.
Zgadza się, no na chwilę obecną nadal właśnie cztery tysiące siedemdziesiąt Ti zostaje taką chyba najlepszą kartą w rozsądnych pieniądzach. Natomiast z A M D bym całkowicie być może nie rezygnował, bo zarówno F S R trójka radzi sobie całkiem nieźle, to jest odpowiednik D L S A w przypadku Nvidii, ale na przykład większość monitorów w tej chwili, które są dostępne na rynku, gdybyś kupował osobno monitor, a nie telewizor, w zasadzie tak out of box, bez przepłacania wspiera na przykład chociażby sobie FreeSynca.
Hmm? A no tak, masz rację. Mhm.
W niektórych grach robi to po prostu kolosalną robotę, bo to jest bardziej nieraz odczuwalny komfort zgrania niż kilka klatek nawet na sekundę więcej. Natomiast co do takich technologii jak chociażby trochę już zapomniane HairWorksy, a teraz ma być niedługo aktualizacja tego, no to nie da się ukryć, to są zamknięte standardy Nvidia i tutaj zawsze praktycznie karta od zielonych będzie lepsza od A M D.
Mhm. Okej, okej. Ja też się bardzo cieszę, orientuję się dzięki konsolom trochę i, pamięci, i pamięcią do PlayStation pięć, że te, że te szybkie S S D-ki M dwa bardzo potaniały i są już w przystępnych pieniądzach, a jako że mam też Steam Decka, który ma dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów wbudowanej pamięci i instaluję na nim gry z kompa i wiem, <laughs> jak duże są te pliki instalacyjne, no to przypuszczam, że tutaj też chciałbym mieć święty spokój i pewnie jakieś dwa terabajty byłyby spoko, nie?
Mhm. Myślę, że dwa terabajty, jeżeli budżet pozwoli, to chyba takim najlepszym wyborem, jak chodzi również o trwałość tego dysku, to by była minimum właśnie dziewięćset osiemdziesiąt Pro od Samsunga.
W ramach ciekawostki to, to jest pamięć, którą przez jakiś czas, bo testowałem, miałem w P S pięć i śmiać mi się chciało, bo oczywiście jest świetna, szybka i w ogóle.
O.
Natomiast pamiętam, jak przed premierą P S pięć Mark Cerny z Sony poświęcił całą konferencję temu, jaki magiczny jest ten dysk S S D w P S pięć, jak to długo nad nim pracowali, jak konkurencja nie dogoni tego latami, a tutaj się okazywało, że, że ten zewnętrzny S S D uruchamiał te gry momentami nawet szybciej, czy ekrany loadingu też były po prostu jeszcze krótsze.
Tak, ale z tego co kojarzę, bo to pod tym względem to, to sam z ciekawości gdzieś tam czytałem informację, to faktycznie i PlayStation pięć, no Microsoft to ma zupełnie inaczej rozwiązane, bo tam jest chyba nadal, a to bardziej tutaj mi się zdawało nawet na ciebie, tylko ten dysk Seagate chyba dostępny do Xboxa, a w przypadku PlayStation tam można dowolną M dwa wsadzić, ale P C I Express cztery zero, żeby te prędkości były odczytu i zapisu spełniające minimalne normy, nie?
Hmm?
Czy się mylę?
Yy, masz rację, masz rację. Z Xboxem jest taki problem, że ja na początku myślałem, że to rozwiązanie Microsoftu jest dużo bardziej intuicyjne i proste, bo kupujesz sobie tę gotową kartę, nie rozkręcasz obudowy, tylko wkładasz dosłownie jak, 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 jak jakąś kartę S D i sobie używasz.
Natomiast Microsoft podpisał jakąś umowę na wyłączność z Seagate'em i te karty rozszerzeń potaniały dopiero dosłownie ze trzy dni temu. Dobra, to, to kolejne moje pytanie jest związane z tym, że właśnie ja bym chciał ten komputer tylko do gier, bo montuję filmy na Apple'u, na Final Cutie. Też odzwyczaiłem się od Windowsa, nie potrzebuję go jakoś specjalnie w moim życiu. I jako że jestem konsolowcem, to ja tego Windowsa bardzo, bardzo, bardzo nie chciałbym oglądać. I czy jest możliwe, przypuszczam, że nie, ale czy jest możliwe, żeby się obejść po wstępnej jakiejś konfiguracji bez klawiatury i myszki, tylko z samym padem?
Wiesz co, powiem tak, jeżeli mówisz o padzie od Xboxa, to nie ma problemu, bo wystarczy, jak dobra płyta mini I T X-owa będzie, to będzie już miała wbudowany interfejs Bluetooth i Wi-Fi, takiego pada podłączyć sobie bezprzewodowo do komputera.
Mhm, tak.
W BIOSie będzie prawdopodobnie można skonfigurować, żeby nawet pad uruchamiał komputer albo wykorzystać funkcję Wake Up on LAN. Druga kwestia, kwestia interfejsu. Ja muszę się dowiedzieć, muszę sam sprawdzić, bo dawno tego nie robiłem, jak w najnowszej wersji Windowsa jedenaście dwadzieścia dwa H dwa wygląda kwestia przełączenia go w tryb tabletowy. Powiem Ci, Michał, że akurat pod tym względem to bardzo mocno może Ci pomóc, jeżeli byśmy skorzystali ostatecznie, czy w zasadzie jeżeli Ty byś skorzystał z karty N V D GeForce Experience.
Mhm.
To jest takie oprogramowanie sterownika, bardzo przydatne, bo to pozwala Ci z jednej strony aktualizować sobie na bieżąco sterowniki bez konieczności w ogóle szukania po stronach, jaką Ty kartę masz, nawet nie musisz tego wiedzieć.
Mhm. Mhm.
Z drugiej strony pozwala przechwytywać obraz, streamować obraz, także gdybyś jakieś materiały robił, to to też Ci bardzo ułatwi bez żadnych dodatkowych gadżetów tworzenie takich materiałów, nie? A trzecia kwestia to jest właśnie kwestia gier. Wszystkie ustawienia gier możesz zmieniać praktycznie większość, to wszystkie to przesadziłem trochę, ale większość ustawień gier możesz zmieniać je z poziomu interfejsu tej aplikacji.
Super. To dzięki Ci wielkie.
Proszę Cię bardzo, Michale.
No dobra, w sumie to o dziwo całkiem mnie ta rozmowa podbudowała, bo przekonałem się, że być może da się przynajmniej w miarę tak, jak sobie wymarzyłem. Dawid następnego dnia podesłał mi wstępną specyfikację mojej kompsoli i zostawiam Wam ją tutaj, podobnie zresztą jak link do całego koszyka w Komputroniku. Tylko tam jeszcze następnego dnia się zgadaliśmy, że może jednak sześćdziesiąt cztery giga tego ramu. Tymczasem jeszcze raz bardzo dziękuję Komputronikowi, Dawidowi i Intelowi za pomoc w pokonaniu moich pecetowych lęków. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.